Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Mamy już piętnaście minut po godzinie dziewiątej. Witamy Jarka Adamka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nasi mają kolejną fazę. To znaczy do fazy pucharowej przeszli, zdaje się. Tak? Już?
Chcesz, chcesz iść w tę stronę?
Słuchaj, ja, by, ja wymyśliłem sobie coś takiego. Polak, Saudyjczyk, dwa bratanki. Kto nas nie wyratuje, ten nie jest z Arabii Saudyjskiej.
Ale nas, ale nas Argentyńczycy wyratowali, bo byli wy, wyjątkowo, te, a też, ale wyjątkowo byli łagodni.
Bo, bo nie strzelili Szczęsnemu? Messi nie strzelił?
Oni się tak oszczędzali. Matko jedyna, możemy mówić o tym meczu oczywiście, ale powiem państwu, że niby się człowiek cieszy, bo po trzydziestu sześciu latach dziecięcięciem będąc widziałem Meksyk osiem sześć.
To kiedy to było? W Meksyku? W Meksyku, bo ja pamiętam, że oni wtedy wyszli, Smolarek potem nie bardzo sobie radził, chociaż był najlepszym zawodnikiem naszej drużyny. I to był ten Smolarek, ten bardziej taki utytułowany, nie Eusebio.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zapraszamy oczywiście Państwa do dzwonienia. Możemy o tym ogromnym sukcesie polskiej reprezentacji porozmawiać, ale możemy też porozmawiać o innych rzeczach, co tam u Państwa. Dzisiaj jest już grudzień, więc możemy już wchodzić w klimaty
Jingle bells, jingle bells, tak?
na przykładowo takie, albo jakieś takie, co tam jeszcze w grudniu jest.
W grudniu węgiel jest potrzebny.
Świętej Barbary, o widzisz, patronki górników, dobrze mówisz.
O, proszę bardzo. Tak.
Yy, także od dzisiaj podobno w M P C u jest węgiel za dwa tysiące złotych. Tak zapowiadał pan prezes. Yy, I nie, że sprawdzam, tylko no tak miało być.
Ale za tonę?
Hmm? Hmm?
To teraz sprawdźmy, co nasi słuchacze mają do powiedzenia. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Oczekujemy na was.
Oczekujemy z niecierpliwością na państwa telefony. Kto się chce tutaj z nami podzielić jakimiś sprawami. I widzę, że szału nie ma od rana, to co, możemy... Ty oglądałeś w ogóle ten mecz, czy tak ty jesteś artystą, to pewnie muzykowałeś gdzieś bardziej.
Ja powiem ci tak, ja, ja byłem, ja byłem akurat wtedy na antenie i miałem dwa programy, które pozwoliły mi jedynie na zerkanie na relację tekstową.
Aha.
Więc emocji było tyle, co na kartce papieru.
Ale, czyli czytałeś tak zwaną relację, którą jakiś dziennikarz, a ten dziennikarz, on tam jakoś emocją też się dzielił, czy tak?
Tak. No to bardzo ładnie, tak. Pisał, że jesteśmy już w samolocie, I tak dalej.
No i proszę, i nie jesteśmy jeszcze. Jeszcze trzeba na te cztery dni ten hotel wykupić. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zapraszam bardzo serdecznie i bardzo gorąco do tego, żeby się tutaj z nami porozmawiać. Sprawdzałeś telefon? Bo ja mówię, myślałem, o, już ktoś dzwoni.
Tak, już, proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witamy panią.
Dzwonię z Kościana. Ja jakieś dwa tygodnie temu prosiłam o pasy na ulicy Nacławskiej i są, i bardzo <laughs> chciałam za to podziękować.
Ała. O!
Także szy- szybka reakcja była i, i bardzo się z tego powodu cieszymy.
To bardzo serdecznie dziękujemy zarządcy drogi, że tak y, zareagował i się y, ustosunkował pozytywnie. Y, co? Kwiaty i motyle, szanowna pani, gramy, co?
Oczywiście, jak najbardziej.
Oczywiście, kwiaty i motyle dla zarządcy drogi y, ulicy Nasławskiej w Kościanie. Proszę uprzejmie.
No i dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.
Że koleżanka Aneta się tutaj do nas odezwała, że teraz nie wiem, kto to powiedział, bo ja tego nie powiedziałem. Messi nie strzelił gola, tylko Alvarez i Magalister.
Tak, ja powiedziałem, że, że Messiemu, y, o, że, że obronił y, karnego Messiemu, tak.
Ty mówiłeś, że Messi strzelił. Messi nie strzelił gola, bo tak jest, to widocznie. Ale pozdrawiamy koleżankę Anetę, która jak ona zresztą powiedziała, że jesteśmy z Słoneczka, także dzięki.
Pozdrawiamy. Pilnuje nas.
Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię z takim zapytaniem. Może Państwo będziecie mogli nam pomóc. dwunastego grudnia ma zostać wprowadzony nowy rozkład jazdy pociągów na koleje wielkopolskie.
Mhm.
I nie wiadomo z jakich powodów i przyczyn zostaje zlikwidowane połączenie na trasie Ostrów-Leszno, gdzie młodzież o siódmej rano jedzie do szkoły. Na godzinę ósmą do szkół leszczyńskich dojeżdża tym pociągiem. Pociąg ma naprawdę dużą ilość osób, pasażerów i nie wiadomo z jakich powodów to połączenie zostaje wycofane.
A jest obok jakieś połączenie? Typu pół godziny wcześniej, pół godziny później?
Nie. Na, y, połączenie, które y, jest następne możliwe, to jest dopiero po godzinie dziewiątej.
A wcześniej?
Do, nie ma, nie ma, nie ma. I tu jest bardzo duży problem, bo młodzież dojeżdża z Pudliszek, z Krobi, yy, nie będzie w jaki sposób dostać się do leszczyńskich szkół.
Uuu. No tak.
I
Powiem pani, że ja sam jeździłem tym pociągiem. Znaczy, bo nie wiem czy tym, ale dojeżdżałem do Leszna pociągiem, który w Lesznie był piętnaście po siódmej.
no właśnie, ja też jeździłam tym. Tak, ja też tym pociągiem jeździłam.
I to może, nie, no to pani jest pewnie dużo młodsza i jeździła już pani nowoczesnymi pociągami. Ja to takimi piętrusami. Ale tak, proszę pani.
Ja też takim jeździłam, może mój głos jest taki młody, ale ja też takim pociągiem jeździłam.
Sz-
Jeź...
Szanowna pani, absolutnie się tutaj zgadzam, że jest to bulwersujące, ponieważ naprawdę bardzo wiele młodych ludzi, bardzo wielu młodych ludzi do szkoły, ludzie do pracy dojeżdżali i to tak od...
Tak, tak. Moje dzieci jeżdżą tym pociągiem również do szkoły i teraz stoimy my jako rodzice w kropce, w jaki sposób te dzieci mają się do tych szkół na godzinę ósmą dostać.
Dobrze. Kolej...
A pociąg naprawdę ma dużą liczbę pasażerów, nie jest pustym pociągiem, który jeździ i w żaden sposób nigdzie nie możemy uzyskać informacji, co jest powodem likwidacji tego połączenia, albo czy jeszcze ewentualnie jakaś korekta będzie możliwa.
Mhm.
Czy ewentualnie my albo szkoła może gdzieś złożyć jakiś wniosek, że to połączenie jest potrzebne.
Czy ja wiem, że koleje zawsze konsultują te rozkłady jazdy, tylko mało kto wie, gdzie szukać tych konsultacji. Natomiast, no, a, no, ja nie wiem, czy, pa, czy pani latorośle obecnie dojeżdżają tym pociągiem i mogą z ręką na sercu powiedzieć, że ten pociąg jest wypełniony pasażerami, że on powietrza nie wozi?
Tak. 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 Moje dzieci wsiadają w Kąkolewie dokładnie i ten pociąg jest wypełniony.
No tak. Dobrze, okej, bardzo dziękuję. Dobrze, no na pewno spróbujemy się dowiedzieć, co, co stało u podstaw, albo czy można tę decyzję jeszcze zmienić, bo, bo do dwunastego grudnia zostało niespełna dwa tygodnie, więc no sprób...
Oczywiście. No bardzo by nam zależało. Tak. A dwunastego grudnia do, będzie zmiana rozkładu jazdy.
I nie macie w nowym rozkładzie już tego pociągu.
No i, i, i nie ma w rozkładzie tego pociągu.
Hmm, dobrze, dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam.
Spróbujemy się tutaj zorientować w Poznaniu, w kolejach wielkopolskich albo nawet w Urzędzie Marszałkowskim, bo koleje wielkopolskie są instytucją podległą samorządowi województwa. No, ja tam się bulwersuję tym, bo mówię, dojeżdżałem cztery lata. Trzeba było wstać o szóstej i się szło na pociąg. Mamy kolejny telefon.
I witamy na antenie. Dzień dobry.
Witam serdecznie. Radio Elka.
Tak, słuchamy pana.
Odnośnie tego przyjazdu z Ostrowa, tego pociągu, co przed chwilą pani dzwoniła, że to jest nieprawda.
Mhm. Mhm.
Pociąg z Ostrowa przyjeżdża do Leszna o godzinie siódmej dwadzieścia trzy.
I w nowym rozkładzie będzie, tak?
I jest w nowym rozkładzie jest tak samo, jest Bez żadnego problemu.
Dobrze, trochę mnie pan, trochę, trochę mnie pan uspokoił, chociaż jeszcze sobie to sprawdzę.
Ktoś, tak.
Mhm.
Można sprawdzić sobie na rozkładach jazdy.
Dobrze, myślę, że pani słuchaczka z Kąkolewa też w tym momencie troszkę się uspokoiła. Ale dobra, dla, dla świętego spokoju oczywiście sprawdzimy, czy ten pociąg jest, czy nie ma, bo wydawało mi się rzeczywiście lekko bez sensu, żeby likwidować to połączenie. To jest chyba jedno z najbardziej obłożonych połączeń, jeżeli idzie o ten kierunek. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
No, to już trochę odetchnąłem, ale jeszcze sobie wejdziemy na strony Kolei Wielkopolskiej i posprawdzamy, a jak się okaże, że nie ma, to będziemy pytać, czemu nie ma.
I posprawdzamy.
Odbieramy kolejny telefon.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja w sprawie tego pociągu naprawdę niezbędny i nie chciałem się wierzyć, że on nie jedzie, bo jest naprawdę wypełniony.
Mhm.
Ja też nim przez lata dojeżdżałem.
Tak, on już do, on już do Kąkolewa pełny przyjeżdża, a co dopiero dalej.
Tak, ale nie, ja wsiadam też w Kąkolewie, jadę do Leszna, jest bardzo dobra pora, bo można dostać się gdzieś do urzędu, do, do przychodni, a nie każdy ma auto.
Mhm. Tak, tak.
A po drugie,
Jest pełny, jest pełny młodzieży.
nie tylko młodzieży, leciwe panie też jeżdżą, nie obrażając nikogo.
Mhm. To taka młodzież, ale taka troszkę starsza młodzież.
Dokładnie, ale ja tym pociągiem piętrusem jeździłem, może nawet się kiedyś, panie Adamek, spotkaliśmy.
Tak jest.
Jacy mądrzy ludzie tym pociągiem jeździli, jeżdżą i będą jeździć.
Możliwe. Konkol. Tak, taka wesoła gromadka jechała tam już od...
I to jest dobry prognostyk, bo koleje wracają do łask jak w Niemczech, a paliwo jest drogie i można pogadać i poczatować.
od... Mhm. Pewnie. Dzięki. Oby był, oby był, ale, ale sprawdzimy.
Wszystkiego dobrego życzę.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy serdecznie.
Do widzenia.
Tak, jechała taka wesoła gromadka, tam już od Kobylina już dziewczyny jechały do tego kolegium nauczycielskiego.
Mm.
Takie trzy fajne dziewczyny, pamiętam, one już właśnie z, z Kobylina były. Mamy telefon. Dzie- dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Proszę pana, mam prośbę, ja dzwonię z Kościana. Czy ja mogłabym od państwa prosić numer telefonu do Enei, żeby zwiększyć limit? Nie wiem, do którego to się robi. Nie jestem na bieżąco.
Czy pani jest y, gospodarstwo indywidualne? Czy pani jest firma?
Tak. Tak, indywidualne i można pierwszą grupę.
Indywidualne. To już pani wyjaśniam, do trzydziestego czerwca te oświadczenia się składa.
Do trzydziestego czerwca.
Do trzydziestego czerwca, tak. Odbiorcy indywidualni, którzy chcą skorzystać z wyższych limitów z powodu yy, niepełnosprawności, karty dużej rodziny, gospodarstwa rolnego, do trzydziestego czerwca składają te oświadczenia. Najlepiej wejść na stronę internetową Enei, czyli enea kropka p l chyba, ale wystarczy Enea w wyszukiwarkę wpisać i tam wszystkie instrukcje oraz wzory tych oświadczeń y, są do znalezienia.
Bardzo panu dziękuję.
Także bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam, do widzenia.
I to, tak, ja jeszcze tylko dodam, że to dotyczy wszystkich spółek energetycznych. Tu u nas głównie Enea oczywiście panuje, ale ponieważ jest wolny rynek, można korzystać z innych operatorów, ale mówię, na stronach tych największych operatorów te wszystkie informacje są umieszczone. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
I dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, ja mam takie pytanie e, odnośnie, ym, czy dałoby radę na przykład gdzieś tutaj na tych, y, na Gronowie, czy jakichś innych takich tych, y, postawić takie lodówki ży- żywnościowe, y, chodzi mi o takie dla tych y, osób potrzebujących. My na przykład czasami też y, nam zostaje dużo jedzonka i czy można by było na przykład coś takiego zrobić?
Hmm. Zapytać oczywiście zapytamy, chociaż oczywiście zaraz mi się nasuwa w głowie to trochę tak jak z tymi kontenerami na odzież używaną, że tam yy, no, ląduje nie tylko odzież używana.
Mhm.
Ja nie wiem, czy te lodówki by nie musiały być jakimś dozorem objęte takim, wie pani, tam człowiek by musiał stać i pilnować. Na pewno można, jeżeli ma się żywność, która, no nie wiem, zostaje nam po jakiejś imprezie, można to do noclegowni w Lesznie zawieźć. To wiem, że tam na pewno można.
Y, A w jakich miejscach y, y, to jest y, ta noclegownia?
Noclegownia w Lesznie, szanowna pani, to jest ulica Towarowa.
Tak?
Dobrze pamiętam, Grzegorz?
Towarowa. Mhm.
Sprawdź jeszcze. Ulica Towarowa to jest ta taka uliczka, która idzie od Śniadeckich, obok tej stacji benzynowej, na te tereny kolejowe się wjeżdża i tam na tyły dworca.
A, to już wiem, wiem, za Biedronką.
I o to, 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 to.
Towarowa dziesięć.
Towarowa dziesięć, o widzi pani.
To znaczy, wie pan, bo y, panie Jarku, ja nie pochodzę z Leszna, od niedawna
Telefon?
Mhm.
tutaj mieszkam.
Dobrze, ale mówię, jeżeli tam, bo to najczęściej jest tak, że ludziom tam po, po jakichś imprezach, po czymś zostają, yy, zostaje jedzenie, szkoda, żeby się zmarnowało, to jeżeli ono jest, tak powiem, dobre do spożycia, to można do noclegowni tam, do pana Krzysztofa Okońskiego.
No, tak.
Ja wiem, że on tam nie ma problemu, żeby to przyjąć. Jeżeli się coś zmieniło, to najwyżej jutro to skoryguję, ale wiem, że tak było, że tam można to jedzenie podrzucić, tak?
No, bo wie pan, w mojej miejscowości y, Wschowa, więc y, tam stoi taka lodóweczka i naprawdę proszę mi uwierzyć, że tam y, znajoma daje i, i po prostu jeszcze dobrze nie odejdzie, a już po prostu ci ludzie y, potrzebujący biorą, nie?
Mhm. Mhm. No, ale, no, ale czy ona, ona w tej Wschowie stoi w takim miejscu, wie pani, dozorowanym, o to mi chodzi, nie?
Podpisane jest ładnie data, co to jest.
Że tam się ba...
No, ja wiem, czy to jest takie dozorowane, to jest taka y, boczna uliczka, nie?
No, że tam się bałagan nie robi. Może są bardzo porządni ludzie we Wschowie i nie robią bałaganu, ale w takich różnych miejscach różnie bywa, że tam ktoś zacznie w tym grzebać, przebierać, coś mu komuś spadnie i się robi bałagan, nie?
No tak różnie bywa. Mhm.
Więc e, mówię, jeżeli Leszno, to polecam noclegownię i tam bez problemu można zostawić, tak?
Dobra, dobra. Dobrze, dobrze.
Dziękuję.
Nie, bo aż się serce kraje czasami ten, jak tu widzimy, jak ludzie wyrzucają i tak dalej, może podpowiedzieć, żeby po prostu tam oddawali, bo no, no szkoda, naprawdę.
Tak. Mhm. No tak, ma pani rację, ale mówię, y, czy będą takie y, jadłodzielnie, to się chyba nazywa, w innych miejscach?
Mhm.
O to możemy zapytać, chociaż mówię, nie słyszałem, ale wiem, że na pewno w Lesznie można to zostawić właśnie w noclegowni, tam przy ulicy Towarowej.
Mhm. Mhm.
Dziękuję bardzo.
No szczególnie, że, że jest teraz y, okres zimowy, nie? No to jest takie...
No tak, no tak, no tak.
No. Dobrze, dziękuję ślicznie i pozdrawiam całą redakcję.
Dziękuję, pozdrawiam bardzo serdecznie.
Do widzenia.
Mam zresztą potwierdzenie już z Urzędu Miasta. Towarowa dziesięć faktycznie tam, to tak możecie też nawet sobie zanotować, jak po świętach wam zostaną jakieś rzeczy. A teraz krótka przerwa.
Jesteśmy ponownie i czekamy na wasze telefony.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, a jeszcze w nawiązaniu do telefonu pani słuchaczki, która pytała o te lodówki, o te jadłodzielnie, już dostałem cynk o, z Urzędu Miasta, że jest plan na to, żeby takie miejsca jeszcze, żeby było więcej takich miejsc w Lesznie, ale szczegóły są dopiero ustalane, więc jeszcze lokalizacji państwu nie podamy. Ale jak tylko będą, to oczywiście powiemy wszystko konkretnie. Ale póki co oczywiście, tak jak mówię, noclegownia, a może po świętach już będzie więcej mm, takich miejsc. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, mamy telefon.
Telefon dzwoni.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałabym zgłosić na ulicy Ułańskiej, e, wchodząc e, tutaj do siedemnastego stycznia, lampy się nie świecą. I na przycho- naprzeciwko przychodni lekarskiej tak samutko.
Naprzeciwko, tu koło nas, koło po sąsiedzku. Przychodni. Dobra.
Ułańskiej, jak się wjeżdża, jest lampa.
Ułańska, siedem, Ułańska siedemnastego stycznia, skrzyżowanie, tak?
Tak, tak, na, tak.
Dobra.
E, e, Ułańska to jest pod dwójką jest lampa.
Mhm.
Ona się już prawie dwa miesiące nie świeci.
Mm.
No i naprzeciwko przychodni też jest lampa, co e, świeci, miga i wyłącza się.
Dobrze. Dyskoteka jednym słowem. Dobrze.
No.
Przekażemy do Urzędu Miasta, do Wydziału Dróg, żeby po prostu firmę serwisującą poproszono w to miejsce, co by wzięli i naprawili.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, komu jeszcze lampa nie świeci. Albo świeci, a nie powinna, bo w dzień świeci.
Dowiedzmy się.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale dzień dobry. Ja dzwonię w takiej sprawie, chodzi mi o miejscowość gminy Pudliszki.
Dzień dobry.
O, prze, prze, Karzec Krobia, tam jest ograniczenie cały czas do pięćdziesiątki, chociaż no moim zdaniem tutaj od, wjeżdżając od Karca można by było y, zrobić siedemdziesiątkę do krzyżówki, bo zabudowania są tylko po jednej stronie, po drugiej stronie nawet chodnika nie ma. A później oczywiście ta pięćdziesiątka jak najbardziej, bo tam już są przejścia i krzyżówka, także...
Mm. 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 Czyli zwiększyć limit na tej drodze powiatowej, tak? Z pięćdziesięciu do siedemdziesięciu.
Yy, tak, tak, no to właśnie ten, ten pierwszy kawałek od yy, Karca do, do, do tej pierwszej krzyżówki, nie?
Powiem panu,
Do tych działek, co tam się zaczynają.
powiem, zapytać można, ale tu akurat bym nie był optymistą, bo raczej widzimy tendencję do jeszcze większego zmniejszania prędkości niż do zwiększania. Ale okej, zarządca drogi to jest droga powiatowa, czyli Zarząd Dróg Powiatowych w Gostyniu. Dziękuję panu bardzo. A co mieszkańcy Pudliszek na ten temat myślą?
Dziękuję.
Może też się ktoś podzieli?
Pod numerem sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć.
Tak. No tam jest tak, że ja tą drogę trochę znam.
Tam jest ten zakręt koło Porąbki, a potem jest taka prosta. I teraz nie wiem, czy tam ktoś tą siedemdziesiątką. Jak jest siedemdziesiątka, to się jedzie osiemdziesiątką albo dziewięćdziesiątką, prawda?
Mhm.
No, albo i więcej. Hmm. No, yy, sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć i... A ja myślałem, że ktoś jeszcze będzie się do meczu odnosił, widzisz, a tu nikt.
No wszyscy zadowoleni są.
Przyjęliśmy to z zadowoleniem, ogromny sukces polskiej reprezentacji. Nie.
Czytałem taką opinię, że Polacy jak grali na dużych imprezach z mistrzem, obecnym mistrzem świata, to nigdy nie przegrali.
Mhm. No.
Przynajmniej nie przegrali. A tak nam się teraz złożyło, tak, że będziemy grać z mistrzem.
Takie coś. No z mistrzem świata, tak. Dobrze. Ym, a może rzeczywiście to będzie tak, że ci Francuzi kompletnie nie będą wiedzieli, w co my gramy i zgłupieją.
I pójdą sobie do szatni.
Ja tak miałem kiedyś z kolegą, mam takiego kolegę, który jest wytrawnym szachistą, naprawdę dobrym, zna się na tych wszystkich strategiach, te otwarcia, te gambity, te, te wszystkie rzeczy.
Mhm.
I kiedyś dałem się namówić na grę, a ja tylko wiem, jak figury się poruszają, tak? Czyli wiem tylko to.
Mhm. To wiesz więcej niż ja.
I on, słuchaj, strasznie długo nie mógł mnie rozgryźć. Mówi, stary, tu ja nie wiem, co to jest, bo tu stosujesz jakąś tam technikę jakiegoś tam Smirnowa, a tutaj masz otwarcie, jakie, a tu masz, a tu masz obronę taką. I on mi te wszystkie nazwy, a on mówi, ale ty tak grasz, ani nie to, ani nie to. I miał ze mną, no tak pół godziny się męczył, zanim mnie mata dał. Więc może to jest sposób na Francuzów, że oni po prostu nie będą wiedzieli, w co my gramy. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Jestem za.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, gorąco. Dzwońcie. No, czy już wszystko załatwiliśmy wszędzie.
No, jesteśmy dla was.
Yy, no, bo tak, tak, to będziemy z Grzegorzem tu wymieniać uwagi natury ogólnej na przykład.
Pasy są. Mhm. Ja sobie tak popatrzyłem na tą drużynę, która trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata w Hiszpanii zdobyła. To huch, Polska, takie nazwiska.
To była polska drużyna. No.
Uh.
No, <laughs> nazwiska, nazwiska.
Ale grały, ale grały, wtedy grały.
Nazwiska nie grają. Odbieramy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie mamy. To było słynne entliczek, pętliczek, co zrobi piechniczek, przypomnę.
No a Piechniczek zrobił tak, że prawie, że byliśmy w finale. No ale...
A pan Antoni zapytany o komentarz tutaj powiedział, że nie, nie będziemy właściwie tutaj narzekać i nie ma właściwie powodów, żeby narzekać.
Mhm.
Że w ogóle tak bardzo dżentelmeńsko do tego wszystkiego podszedł.
Hmm.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja dzwonię z Kościana. Ja chciałam zapytać, czy już wiadomo coś w sprawie tego parkingu na terenie szpitala powiatowego? Czy już można wjechać samochodem?
Kościeniacy, odezwijcie nam się, czy można wjechać, bo ja nie wiem, czy ten remont się zakończył oczywiście. Będziecie wiedzieć pewnie lepiej ode mnie. Kto tam mieszka blisko albo jeździ, to może nam jeszcze zdąży zadzwonić.
No, tam są przychodnie i tam potem ciężko dojść jest.
Tak, tak, ja wiem, że macie państwo problem, żeby tam dotrzeć, bo, bo rzeczywiście jest tam wszystko, było tam wszystko rozkopane. Nie wiem, czy te prace się zakończyły. Może zaczekajmy, może ktoś z Kościana zadzwoni i nam coś powie.
Dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dobrze, a co w sprawie tego rynku, tych narożników, da radę tam jakoś przed zimą jeszcze zasypać, czy cokolwiek zrobić?
To muszę kolegę Piotra zapytać, czy dostał jakąś odpowiedź. Rynek narożniki, czyli te chodniki tam nierówne bardzo.
No.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia. Do widzenia.
Do widzenia. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. I co jeszcze u was ciekawego słychać? Może nam powiecie.
Mhm. Czekamy jeszcze przez najbliższe pięć minut.
No, ale że Szczęsny obronił, to piękne, prawda?
Bardzo i to już drugi w tym samym turnieju karny.
I to piękny był, taki on był taki wyluzowany, taki właśnie...
A ty słyszałeś, że Szczęsny się z Messim założył o to, czy sędzia podyktuje karnego?
Nie?
No, ponoć się o dwieście euro założyli i Szczęsny przegrał yy, zakład.
No to się jeszcze powinni założyć, czy obroni i by wyszedł na zero.
Ale
No.
mm,
Ale jak to ktoś powiedział, taki też przeczytałem komentarz na gorąco jednego z internautów po tej obronie, że jak będzie miał córkę, to też daje na imię Wojtek.
myślałem, że obrona.
No. Minister Obrony Narodowej. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zapraszamy jeszcze Państwa, bo ostatnie pięć minut audycji nam zostało. W związku z tym, co tam jeszcze u kogo sły... Tu mamy dzisiaj głównie temat, który jest do sprawdzenia tego nieszczęsnego pociągu, czy na pewno będzie jeździł, ale może jeszcze coś.
Mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam takie zapytanie. Droga Dąbcze, Ropczysko, dziury okropne, coraz gorzej tam się jeździ. Coś jest możliwe, żeby zrobić z tym?
Ja wiem, o którą drogę chodzi i, i jakoś powiat, mówiąc o swoich planach drogowych, tej drogi nie wymieniał, ale możemy pana starostę przy najbliższej okazji zapytać, czy ma to gdzieś na horyzoncie planów inwestycyjnych. Dąbcze, Ropczysko, tak jest, przez tamte tworzanice czy przez coś, nie?
Tak.
Dobra, dziękuję, pozdrawiam.
Dobrze, dziękuję bardzo.
No na razie powiat ma inne plany. Zobaczymy jeszcze, czy dostanie dofinansowania, między innymi ową słynną drogę z Wojnowic do granicy powiatu z powiatem kościańskim, bo to jest droga chyba, która jest w najgorszym stanie obecnie. Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. W sprawie tego pociągu.
Mhm.
Na rozkładzie jazdy Kolei Wielkopolskich nie ma go, więc myślę, że warto zainterweniować.
Czyli nie ma jednak w nowym rozkładzie. Dobrze. Oba, dobrze. Yy, to kolejny głos w tej sprawie i mam nadzieję, że wyjaśnimy to, a najlepiej, bo cóż nam przyjdzie z wyjaśniania, jeżeli nam wyjaśnią, że nie pojedzie. Najlepiej będzie, jeżeli sprawią, że będzie jeździł.
Jedźże, powiedzą.
Jedźże, jedźże, bo co mogą powiedzieć? Że składów nie mają na przykład. Tak było z parę razy z różnymi pociągami, że na przykład właśnie nie było szynobusu, tak.
Mhm. Nie było składu, wtedy się składaka używało.
Ale zobaczymy, gdzie to... A, na Wschowę, pamiętasz, były te pociągi do Głogowa, których wiecznie nie było i w końcu udało się.
Tak.
Więc może się uda także z tym pociągiem.
Telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie mamy. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Prosimy się nie zniechęcać, tylko po prostu spokojnie czekać, aż y, odbierzemy. Bo my tu staramy się szybko odbierać i nie, nie przegadywać tej audycji, chyba że skończyć wątek albo właśnie rozmowę.
Ale czasem no, trzeba skończyć zdanie.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, ostatnie dwie minuty naszej audycji, więc już naprawdę tak powolutku zbieramy się, więc kto chce, to niech jeszcze się szybko wbije i zadzwoni. Dzień dobry.
Być może teraz. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry. E, Ja dzwonię z Osiecznej e, e, i chciałam powiedzieć, bo tam Biedronkę postawili, po drugiej stronie jest Dino i dlaczego tam nie ma pasów? Czy tam nie dałoby się gdzieś pasów zrobić, bo nie ma w ogóle przejścia na drugą stronę.
Po, przyznam się, że składaliśmy już tę prośbę do Wielkopolskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich. Miała być rozpatrzona.
Mhm. Tak?
Przyznaję, że to już tak dwa miesiące na to rozpatrzenie czekamy, więc przypomnijmy się w tej sprawie, bo być może gdzieś tam w tych procedurach biurokratycznych im to utknęło. Ale dobrze. I powiedzieliśmy właśnie o tym, że są dwa markety, że na pewno ludzie będą przechodzić z jednego do drugiego i tam niebezpiecznie się może zrobić.
No właśnie, no właśnie.
Tam jest jeszcze kwestia tego chodnika, który się urywa ni stąd, ni zowąd, co też miało być załatwiane, ale też to utknęło w jakichś konsultacjach, ale dobrze, o pasy się przypomnimy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do
A swoją drogą y, przypominam też o przepisie, który mówi, że jeżeli nie ma przejścia, należy, można przechodzić gdziekolwiek, oczywiście zachowując ostrożność, chociaż no, pasy zdecydowanie by tam to bezpieczeństwo poprawiły. I to powoli jest koniec dzisiejszej audycji.
Mhm.
Ja y, zapraszam bardzo serdecznie za pół godziny kwadrans samorządowy. Gościem kwadransa samorządowego ma być wiceprezydent Leszna, pan Piotr Jóźwiak, więc zapewne głównie sobie o tematach oświatowych porozmawiamy, ale zobaczymy.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Czas na polski hit w Radiu Elka.
Reklama.
Sponsorem polskiego hitu jest Głogowski Wieszak. Odzież używana, towar wysokiej jakości z Niemiec.